Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony BNU, czyli bEzz Nick'u. Standardowo pozdrowienia. A dzisiaj bardzo serdecznie pozdrawiam osobę, która przyczyniła się do zmontowania tego odcinka. A jest nią moja pani od przedmiotu WOS, która zadała nam pracę, aby opisać w formie reklamowej produkt istniejący na rynku lub zmyślony. Ale ja, będąc posiadaczem bardzo fajnego urządzonka, postanowiłem zrobić ten pierwszy wariant, więc nie przeciągam i zaczynamy. A, jeszcze o jednej sprawie zapomniałem. Z uwagi, że jest to materiał edukacyjny, non-profit, źródłem wiedzy i części slajdów była strona Panasonic, jak również kanał YouTube tego producenta. Linki oczywiście w opisie filmu. Produkt, który chcę Wam dzisiaj zaprezentować, to ładowarka Panasonic ENELOOP BQ CC65. Ładowarka mikroprocesorowa BQ-CC65 przeznaczona jest do ładowania akumulatorków Eneloop lub akumulatorków niklowo-metalowo-wodorkowych typu R6 inaczej AA lub R03 inaczej AAA. BQ-CC65 jest szybką i doskonale wykonaną ładowarką sterowaną mikroprocesorem. Przeznaczona jest dla wymagających użytkowników. Postęp ładowania oraz jego zakończenie kontrolowane jest poprzez funkcję Smart Charge, która automatycznie sprawdza napięcie i temperaturę akumulatorków. Ładowarka posiada wyświetlacz LCD, na którym sygnalizuje proces ładowania. A jakie funkcje proponuje nam to urządzenie? Zacznijmy od informacji wyświetlonych o akumulatorach. Skanowanie, rozpoczęcie sprawdzania, licznik ECO, łączna liczba naładowanych baterii, żywotność cyklu baterii, ogólny czas wymiany, wykrywanie zagrożeń akumulatora, szybkie wykrywanie zagrożenia akumulatora. Ładowarka daje nam również możliwość odświeżania akumulatorów. Odświeżanie przez funkcję rozładowania. Naciśnij przełącznik odświeżania. Ładowanie. Pełny. Rozładowanie. Pusty. Ładowanie. Pełne ładowanie i odświeżanie dzięki funkcji rozładunku. Mamy również kontrolę napięcia, czas pracy i wyświetlanie pojemności akumulatora.
Naciśnij przełącznik wyświetlacza. Energia elektryczna, napięcie akumulatora razy wydajność rozładowania. Napięcie, czas operacji, pojemność baterii. Istnieje również ciekawa opcja. Ładowanie urządzeń przenośnych przez port USB. Z boku zewnętrzny port USB. Ładowanie komórki i tabletu. Naciśnij wyjście USB. Może być ładowane przez zewnętrzny port USB. Naciśnij wyjście USB. Przełącz na ładowanie akumulatora. Teraz pewnie powiecie, no dobrze, ładowarka jest, ale jakie akumulatorki? Z mojego doświadczenia powiem, że ładuję wszystkie akumulatory na rynku bez problemu. Testowałem. Ja jednak z tatą preferujemy jedną markę, więc i akumulatorki też od Eneloop. A dlaczego? Ta krótka prezentacja powinna Wam to wyjaśnić. Oszczędzaj pieniądze. Oszczędzaj pieniądze z Eneloop. Używasz w domu wielu baterii. Pieniądze odlatują. Dlaczego nie użyć Eneloop? Używasz, ładujesz, oszczędzasz pieniądze. Szczególnie ekonomiczne do urządzeń wysokiego zużycia. Dwa kontrolery to 104 baterie w roku. 4 akumulatory i tylko jedno ładowanie. Co więcej, ładowalna do 2100 razy. Eneloop plus ładowarka plus elektryczność, całkowita kwota podzielona przez 2100 razy, tylko trochę pieniędzy za każdym razem. Wszyscy będą szczęśliwi. Ponad 80 krajów. Ponad 300 milionów akumulatorów. Dobrze, może teraz coś z praktyki używania tych produktów. Może zacznijmy od akumulatorków. Mianowicie, pierwsze sztuki zostały zakupione dokładnie 28 listopada 2010 roku przez mojego tatę, bo ja to wtedy jeszcze dobrze mówić nie umiałem. Na dowód ta tutaj faktura. Proszę, jest data i zakupione Eneloopy.
O dziwo, wszystkie akumulatorki posiadamy do dzisiaj. Prosto rozróżnić te starsze, ponieważ pewnie większość z Was wie, że 10 listopada 2008 roku spółka Sanyo została przejęta przez firmę Panasonic za kwotę 8,8 miliardów dolarów. I tym samym logo uległo zmianie. Sami zobaczcie. Tutaj mamy jeszcze logo Sanyo, a tu już logo Panasonic. Jak i jedne, tak i drugie wyprodukowane w Japonii. A dla mnie i mojej rodziny wyparły wszystkie inne akumulatory będące na rynku. I raczej się to nie zmieni, bo produkt bez cukrzenia jest bardzo dobry, bo służy już przeszło 10 lat w moim domu. A co do ładowarki, to jeszcze do niedawna służył nam produkt firmy Technoline model BC700. I nie ma co, dawał z siebie no wszystko, ale niestety zużył się. Wyświetlacze wyblakły, jeden slot przestał ładować. Dlatego Panasonic Eneloop BQ CC65 zagościł w naszym domu. Po kilku miesiącach użytkowania mogę już naprawdę wiele powiedzieć. Czytelny, duży wyświetlacz i co najważniejsze podświetlany, co ułatwia w dużym stopniu kontrolę. Łatwa obsługa, więc prościej się nie da. O. Z łatwością się wykładają baterie. Jak chcemy naładować akumulatorki, standardowo wkładamy je w sloty i po kłopocie. Czekamy, aż się naładują. Ten port USB robi robotę. Wielokrotnie ładowałem na nim swój telefon albo tableta. Nie szukając ładowarki w domu, która non-stop gdzieś znika. Podsumowując, gorąco polecam zakup ładowarki osobom, które jeszcze podobnego produktu nie mają i również dedykowane do nich akumulatorki, które, jak wcześniej mówiłem, są rewelacyjne.
Jeszcze raz gorąco pozdrawiam moją panią od wosu. Mam nadzieję, że moja prezentacja się spodoba, licząc tym samym na dobrą ocenę. No i tyle, moi mili. Piszcie do mnie, pytajcie, jak macie chęć oczywiście. W tym odcinku to na tyle. Gorąco Was wszystkich pozdrawiam i zapraszam do następnego materiału, który już niedługo. Trzymajcie się zdrowo i niech retro będzie z Wami. Pa!